Witajcie. Mamy początek eventu, Festiwal Duchów. No i mam kilka takich obserwacji, z którymi mogę się z wami podzielić. Niektóre są ciekawe, także zaczynamy. I pierwsza ciekawostka jest taka, że możemy zdobyć dodatkową fiolkę na pierwszej mapie, ubijając wszystkie potworki w ciągu mniej niż 7 minut. Jedną fiolkę możemy dostać za zebranie 50 fragmentów, a właśnie drugą, o której mówię, za pokonanie ostatniego bossa na tej właśnie pierwszej mapce. Tu troszkę przyspieszę. No i poczekajcie chwilę, zaraz, zaraz zobaczycie, na czym to polega.
No i mapka wyczyszczona i zobaczcie, co się dzieje. Ciach, dosyć ciężki jest ten boss do ubicia, bardzo agresywny, także uważajcie. No i co mamy w dropie? Jest Remedium Zofii. Także to jest ta pierwsza ciekawostka. Drugą, jaką zauważyłem, to jest taka, że ostatni poziom eventu możemy robić niekoniecznie na zagładzie 4. Wystarczy sobie biegać na niższym level, na niższy level. Także zaoszczędzicie sporo fragmentów materii, a event będzie ukończony. Kolejna rzecz jest taka, że nie trzeba się martwić o esencję, bo jak widzicie tutaj wypada jej sporo, od 100 do 400 z każdego fraga. Także <laughs> efekt jest taki, że esencji zamiast ubywać, to mi przybywa. Także to jest fajna rzecz. Podoba mi się to. I można sobie swobodnie bić bossy na zamku, bo esencja jest potrzebna tylko na zamku.
Zaraz wejdziemy. Jedna rzecz jeszcze przyszła mi do głowy, że na zamku są poukrywane świnki. <laughs> Możemy je zbierać, jeśli je zauważymy. No kilka na pewno Wam pokażę. Kilka na pewno, bo pokazują się dosyć często. Tu nie zapomnijcie o S-ce. Ja sobie X-em to zmieniam na klawiaturze. No i przyspieszam. I lecimy z koksem. Muzykę proszę. Mamy pierwszą świnkę w tym miejscu. Przyznacie, że dosyć mocno są ukryte co niektóre, ale da się to zrobić.
No i kolejna świnka. Widzicie? <laughs> Tutaj troszkę powyżej czasami też jest beczka z Julowem. Warto ją otworzyć, bo jest tyle dropu, że nie mieści się na mapie. No i mamy kolejna w okienku. Warto zbierać te świnki, ponieważ mamy gratisowy postęp w evencie. Tu czasami w lampie jest u góry ta świnka, ale akurat nie teraz. No i bijemy bossa. Dosyć łatwy, moim zdaniem. Najtrudniejsza jest jego druga postać, takie przeobrażenie. I wtedy naprawdę trzeba uważać, sporo osób ginie, ponieważ po pojawieniu się tego mini bossika drugiego, <laughs> on od razu puszcza nam niezłą pułapkę. Zaraz to zobaczycie.
Wtedy warto tylko przejść w inne miejsce i gotowe, ale trzeba się tego spodziewać. O, teraz właśnie pokazał się i co się dzieje? I bach. I to był ten moment, <laughs> gdzie często się zdarza w grupie, że 2-3 osoby pada. Także zwróćcie na to uwagę, a reszta jest łatwiejsza. A jeszcze jest taka jedna misja, gdzie już kilka osób pytało mnie, jak to zrobić, aby ją przejść. Otóż są takie małe amfory na tej całej mapce, no, do których trzeba doprowadzić duszki. No, duszki takie białe, poświaty. Zaraz Wam pokażę w bonusie, jak to wygląda. Jak wygląda właśnie doprowadzenie tej <laughs> duszka tego do amfory. Także to będzie ostatni bonusik. A ten duszek właśnie wygląda tak jak tu widać. Jak dojdzie do Was dosyć blisko, to atakuje, ale dosyć, no niegroźnie. No i musicie po troszkę, po troszkę iść do przodu, w stronę wolnej amfory, no i ubić go i tyle. O, tak to wygląda. Także dzięki za oglądanie i do następnego poradnika. Cześć.